Tak na szybko, mała zapowiedź najbliższego vloga. E, opowiem w nim, co tam się dzieje na tych magicznych, tajemniczych dyżurach. E, ostatnie dwa trzy tygodnie były naprawdę intensywne w wiadomości, mimo wakacji, mimo upałów i urlopów ludzi. E, co mnie trochę zdziwiło, bo rok temu naprawdę było przez wakacje słabo. No chyba że się to aż tak rozwija, aż tak to zaczyna wszystko działać, że no się dzieje. Także mam nadzieję, że na dniach nagram niedługiego, mam nadzieję piętnastominutowego vloga o tym, co się dzieje na dyżurach, jakie mam rozmowy, yy, jakie tematy, jakie sytuacje, bo odzywają się matki, odzywają się partnerki, odzywają się e, siostry, to co mnie bardzo cieszy. No i standardowo odzywają się oczywiście ojcowie, których to sprawa bezpośrednio dotyczy. Także myślę, że w ciągu trzech tygodni z dwadzieścia różnych historii, no może nie, przesadziłem, może piętnaście różnych historii było. Znaczna większość jest bardzo taka standardowa, jak można powiedzieć, standardowe są sytuacje podczas rozwodów i rozstań i spraw sądowych, ale kilka na pewno wyciągnę na forum. Oczywiście z-, zmienię pewne sytuacje, które mogą jakoś powiązać, trochę pokombinuję. Chodzi o sentencję, chodzi o, o to, jak różne są sytuacje w różnych miejscach w Polsce. Myślę, będzie ciekawie. Ci, co mnie obserwują, na pewno nie zdziwią się, o co chodzi. Ci, co zobaczą to albo nie są świadomi tego, co może spotkać, jakie różne wersje, dowiecie się nie dziś, za miesiąc, za pół roku. To działa, to się kręci. Także zapowiadam vlog kolejny. Mam nadzieję, że za tydzień pod koniec wrze-, sierpnia, pod koniec sierpnia puszczę. Ten, co będzie chciał, obejrzy. Także trzymajcie się i miłego dnia.